Witam serdecznie. Nagrywam, bo mam taką potrzebę podzielić się z wami pewną treścią, pewnymi myślami. W ogóle jest mi dzisiaj bardzo ciężko. Od rana mam bardzo ciężki czas. Cały czas jestem spuchnięty, jestem taki obolały. Nic mi już nie pomaga. Myślę, że powoli przychodzi czas, że będę schodził, że tak powiem, będę schodził. Będę się wycofywał gdzieś. Będę się chował gdzieś do jakiejś dziury. Coraz mniej będę mówił, tak czuję, bo no, jeżeli tak się będę czuł, jak się czuję dzisiaj, to rzeczywiście tak będzie. Jest mi po prostu źle, ta choroba mi przeszkadza i popadam w taką jakąś depresję dziwną. Rozmawiałem dzisiaj dużo z Robertem, to taki chłopak, który szuka swojego miejsca, który dźwiga swoje ciężary, swoje problemy. Gdzieś poczułem ten jego ciężar też, poczułem to na plecach i mi się zrobiło tak ciężko też w związku z tym. Ale do czego chciałbym nawiązać? Chciałbym nawiązać do czegoś, co miało miejsce wczoraj. Wczoraj obejrzałem wieczorem długi live Janka Kubiaka z drugim chłopakiem. Nie pamiętam, jak się nazywa. I słuchałem tych rozmów i wiecie co? I zaczynam, coraz częściej mam takie myśli. Kochani, co dalej? Opuszczamy religię, bo w tej chwili jest takie modne hasło w Polsce. Zostawiamy religię. Nie wiążemy się z żadną religią. Okej. Z żadnym systemem. Okej, bo systemy nas doją i rzeczywiście niszczą każdego z nas. I to jest dobre, że istotą rzeczy, odkrywamy istotę rzeczy, która polega na tym, że każdy człowiek musi mieć osobistą więź, osobisty kontakt z Bogiem. To jest najważniejsze, to jest to, na czym Janek się skupiał. Ale wiecie co, dochodzi do tego, że dochodzimy do takiego miejsca, gdzie tych pojedynczych ludzi związanych z Chrystusem jest coraz więcej i będzie nas coraz więcej. I co dalej?
Czy mamy się jakoś organizować? Czy kiedy spotykamy się po domach w grupkach 3, 4, 5 osobowych, czy mamy się wiązać w większe grupy? Czy jeżeli spotykamy się z ludźmi, którzy na drugim końcu Polski przeżywają to samo, myślą to samo, czy mamy się z nimi spotykać, czy nie, bo wtedy budujemy znowu strukturę, budujemy Kościół. Wiecie co? Jak patrzę na to, co robił Paweł. Paweł w ogóle zanim wystąpił na arenie, on 14 lat od momentu, kiedy spadł z konia, 14 lat badał, studiował. Wycofał się do Damaszku, gdzieś daleko do Syrii. Nie był w ogóle w Izraelu, z nikim się nie kontaktował, po prostu badał te wszystkie sprawy. Dopiero potem Bóg go wysłał do pracy. <clears throat> Jak zaczął pracować, to po prostu zaczął iść od drzwi do drzwi, od człowieka do człowieka, pracując zawodowo oczywiście, bo on nie chciał być ciężarem dla nikogo. I opowiadał o swoim Chrystusie, o swoim Bogu, którego odnalazł. I w ten sposób budował nie struktury. Zobaczcie, co on budował. Otwórzmy list do Koryntian, początek listu do Koryntian, zobaczcie. Paweł z woli Bożej na apostoła Chrystusa Jezusa i Sostenes brat, zborowi Bożemu, który jest w Koryncie, poświęconym w Chrystusie Jezusie, powołanym świętym wraz ze wszystkimi, którzy wzywają imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa na każdym miejscu i naszym. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję Bogu zawsze za was, za łaskę Bożą, która wam jest dana w Chrystusie Jezusie i żeście w Nim ubogaceni zostali we wszystko, we wszelkie słowo i wszelkie poznanie, ponieważ świadectwo o Chrystusie zostało utwierdzone w was, tak iż nie brak wam żadnego daru łaski. Wam, którzy oczekujecie objawienia Pana naszego Jezusa Chrystusa, który też utwierdzi was aż do końca, tak iż będziecie bez nagany w dniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, do kogo on pisze. On pisze do grupy ludzi, którzy w mieście Korynt zaczęli się spotykać. Najpierw w synagogach żydowskich, potem zaczęli spotykać się gdzieś za miastem, potem być może wybudowali sobie <clears throat> coś swojego, żeby w te szabaty spotykać się i wielbić i chwalić Boga.
I co to jest Nowy Testament? To jest zbiór przepisów, jak mamy funkcjonować, jak mamy żyć, żebyśmy mogli w tym świecie składać właściwe świadectwo o Bogu, którego znaleźliśmy. Każdy z nas szuka Boga. I co z chwilą, kiedy Go znajdziesz? Zaczynasz żyć według Bożych standardów. Nawrócenie to jest odwrócenie się od grzechu, porzucenie grzechu. Jak ja znalazłem Boga w katolicyzmie najpierw, gdzie ochrzciłem się mając 25 lat, ja przyjąłem wszystkie sakramenty i ja miałem wielką radość, że znalazłem Boga, złapałem Pana Boga za nogi. Ale minął kolejny rok życia, kolejny rok życia i ja zobaczyłem, że moje życie się w ogóle nie zmieniło. To jest gnój i dno, takie jak było, tak jest. Dopiero w wieku 30 lat, jak przyszło moje nawrócenie, to właściwe nawrócenie, kiedy spotkałem Chrystusa, a nacisk został położony na przemianę mojego charakteru. Ja porzuciłem niedzielę, zacząłem zachowywać szabat, bo wyczytałem w Biblii, że to jest Boży Święty Dzień. Ja, biorąc łapówki wcześniej, będąc celnikiem, łapownikiem, porzuciłem to, przestałem brać cokolwiek na boku. Zacząłem uczciwie pracować od rana do wieczora, ciężko pracować własnymi rękami. Zmienił się mój stosunek do kobiet, mój stosunek do dzieci, do ludzi. W moim życiu zaczęły zachodzić zmiany. Przestałem pić alkohol. Porzuciłem palenie fajek. Rzuciłem w ogóle wszelkie używki, kawę, herbatę, wszystko to, co pobudzało. Wszystko to pozostawiłem. Ja stałem się nowym człowiekiem. Ludzie patrzyli na mnie jak na wariata, bo to rzeczywiście on nie zapali, nie wypije lampki wina, nie weźmie do ust. No co to za człowiek? Na weselach nie chce tańczyć. Jakiś taki dziwoląg. Tak, moje życie uległo zmianie. I jak znalazłem ludzi, którzy myśleli podobnie, to była grupa Adwentystów Dnia Siódmego w Szczecinie. Kochani ludzie, piękni ludzie, do dzisiaj kocham tych ludzi, bo to są naprawdę wspaniali ludzie. Większość z nich trwa przy Chrystusie.
Abstrahuję w tej chwili od tego, że szatan w międzyczasie obudował to taką strukturą, taką piramidą, zrobił taką obudowę tego wszystkiego po to, żeby to zniszczyć. Naprawdę po to, żeby to zniszczyć w znaczeniu, w sensie takim biblijnym, żeby z powrotem ten protestancki kościół, żeby z powrotem wrócił do układu z papiestwem. No i jest, i to się dzisiaj stało. Porzucono wiele zasad biblijnych na rzecz niebiblijnych, ale istota chrześcijaństwa na czym polega? Na tym, że ja studiując Biblię czytam, jaki jest Bóg. Poznaję Jego charakter. Przyglądając się Jezusowi, patrzę, jak żyje człowiek, który jest zrodzony z ducha. Jezus był zrodzony z ducha. Ja zostałem zrodzony z ducha. Ja ochrzciłem się. Potem Jezus mnie chrzcił ogniem przez całe lata. Ogień doświadczeń. Musiałem porzucać grzechy. Do dzisiaj muszę. Nikt mnie nie uwolni od tego. Nikt mnie nie zwolni z tego. Jeżeli ja naprawdę idę za Chrystusem, to ja pragnę się dostosować do standardów nieba. Dlaczego? Dlatego, że jak Jezus przyjdzie, On obudzi z martwych tych wszystkich ludzi, którzy umarli w nadziei zmartwychwstania, tych wszystkich, którzy umarli w nadziei na życie wieczne, bo oni wiedzieli, że ten czas im dany tutaj to jest tylko chwilówka, przejściówka. Jezus przyjdzie zabrać nas do swojego królestwa, gdzie wszystko jest przygotowane. Ale tam będziemy żyli według standardów nieba, według Bożych praw, Bożego zakonu. A tutaj spotykają się ludzie i wiecie co, jak słucham, jejku, wczoraj słuchałem, nie znam tego człowieka, który z Jankiem występował i on mi coś tam zaczął znowu mówić o zakonie, który został wypełniony przez Chrystusa, więc w związku z tym co? No ten zakon już nie obowiązuje. No ludzie, jak ja słucham takich wynurzeń, jestem załamany, zdruzgotany. Zrozumienie planu zbawienia jest tak proste.
Ale diabeł tak namieszał ludziom w głowach, że ja nie wiem, ilu z nas rozumie to wszystko w sposób właściwy. Naprawdę niosę wielką troskę, bo co dalej, Janek, co dalej, jak człowiek się nawróci, jak człowiek dalej się nawróci i ty mu wskażesz drogę, idź i miłuj, kochaj drugiego człowieka. Ale pierwsze przykazanie jest idź i miłuj Boga. Bóg jest na pierwszym miejscu. Co to znaczy? Jak masz Go miłować? No On ma być jedynym Bogiem. Ten Bóg, Bóg Biblii, Stwórca Wszechświata, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On jest Bogiem, jedynym Bogiem. I ja mam Go mieć za Boga. Właśnie to ma być ten Bóg, ten mój Bóg, jedyny Bóg. Ja nie mam sobie próbować Go wyobrażać w żaden sposób i czynić żadnej podobizny i innym ludziom, wiecie co, pchać do głowy obrazów jakichś, wytwarzać jakieś obrazy Boga, bo to jest wszystko fałszywe. Bóg jest tak inny, niż nam się wydaje. I dlatego to przykazanie drugie jest, trzecie przykazanie. Jeżeli poznałeś Boga, poznałeś Jego charakter, nie nadużywaj Go. Nie nadużywaj Jego imienia, Jego dobrego imienia. Jeżeli wiesz, że jest łaskawy, że jest miłosierny, nie lekceważ tego, nie luzuj sobie, nie pozwalaj sobie na grzeszki, na małe odstępstwa, bo ktoś gdzieś cię zaprasza do czegoś. Czwarte, pamiętaj na dzień szabatu. Pamiętaj na dzień szabatu. Dzisiaj świat w ogóle nie pamięta o tym. Jest grupa ludzi. Jest grupa ludzi coraz większa, która rozumie to przykazanie, że to jest znak między Bogiem. Bóg nasz uczynił znak, mówi, zachowujcie moje szabaty. To jest takie proste. Czekajcie, no pokażę wam. No, otworzę Ezechiela. Bo tu bardzo mi się podobały te opisy w Ezechielu. Chyba w Ezechielu to jest, czy albo w Izajaszu. Teraz zobaczę, poczekajcie. Kartki mi się posklejały ostatnio. Ojejku. Zbigniew, co ty robisz? Nie, to będzie w Izajaszu, przepraszam.
To będzie w Izajaszu, o tak. Ja wam to czytałem wielokrotnie. No czy to są trudne słowa, ludzie kochani? Czy to jest takie trudne? Patrzcie. 56 rozdział Izajasza. Zobaczcie, co tu pisze. Tak mówi Pan. Przestrzegajcie prawa i kierujcie się sprawiedliwością, gdyż bliskie jest przyjście, nadejście mojego zbawienia. Bóg zwraca się do nas i mówi, przestrzegajcie prawa. Ludzie, którzy myślicie, że zrozumieliście coś, przestrzegajcie prawa. Jakiego prawa? Tu jest zapisane. To co mam przestrzegać tych 600 ileś tam? Przestrzegaj ich. Ja nie mówię, że wszystkich. Te przykazania, które były cieniami, były tylko obrazami wskazującymi na coś, tego nie musisz zachowywać, czyli nie musisz zarzynać baranów i przelewać krwi na ołtarzu, dlatego że prawdziwa krew została wylana, przelana. Chrystus przelał swoją krew, która jest dla nas zbawieniem, życiem. Więc baranków nie musisz zabijać. Ale pisze tam, że jak idziesz załatwić się, to idź za obóz i wykop dołek, bo Pan się tam będzie przechadzał. O czym tu jest mowa? To jest prawo o kanalizacji, prawo regulujące infrastrukturę społeczną. W miastach, w których nie było kanalizacji, tam były epidemie, tam były mory, a Izrael miał swoje piękne prawa, gdzie Pan Bóg mówi, zadbaj o czystość, myjcie ręce. Zobaczcie, ile jest przepisów o myciu łap. Nie będziemy roznosić chorób, zakażeń. Jejku, czy to jest takie trudne? Bóg mówi, słuchajcie, ludu mój, to będziecie jedli. Jeśli chcecie jeść zwierzęta, to jedzcie te, które są czyste. Te, które mają rozszczepioną racicę i przeżuwają pokarm, te będziecie jedli. Ale nie jedzcie, i wymienione jest, nie jedzcie świni, psów, szczurów, sępów. No czy to jest trudne, ludzie kochani? I dyskusje tutaj, debaty się toczą. Ci niby protestanci dyskutują, że to nie, to było dla Żydów. Nie, to było dla ludzi. Prawa są dla ludzi dane, nie dla Żydów. Przez Żydów Bóg chciał te prawa przekazać ludziom, ludzkości. Taki kanał wybrał. No to ludzie się tych Żydów uchwycili, że w tej chwili kierują oczy znowu na Bliski Wschód, na tych Żydów i gapią się na tych Żydów wszyscy i przeginają w drugą stronę. Nie, to nie w tym rzecz. Przestrzegajcie prawa i kierujcie się sprawiedliwością.
Gdyż bliskie jest nadejście mojego zbawienia i objawienie mojej sprawiedliwości. Boża sprawiedliwość się objawi niebawem. Będziecie zawstydzeni. I kiedy pojawi się Chrystus na obłokach niebieskich, będzie przychodził, będziecie nory kopali, będziecie chowali się do dziur i będziecie wołali do skał, padnijcie na nas i zakryjcie przed gniewem baranka. Gniew baranka. Ludzie kochani. Patrzcie, co on dalej mówi. Przecież to jest Słowo Boże, ja wam czytam. Po co tu wymyślać jakieś bzdury, nowe teorie, budować nowe struktury, nowe nie wiadomo co, jak to już dawno jest pobudowane. Drugi wiersz. Oj, muszę odrzucić Iwonkę. Muszę odrzucić Iwonkę, która mi chce powiedzieć, że się spóźni. Dokończę tylko. Albo nie, dobra. Zamknę ten odcinek, zadzwonię do niej. A właśnie dzwoni. I zaraz do was jeszcze raz wrócę i drugi odcinek zrobimy.